Siemandero wszystkim! Witam Was po długiej przerwie, bo trochę chorowałam. Jeszcze mam taką... Trochę jeszcze mam taki głos, ale to mi nie przeszkadza. Pewnie zastanawiacie się, po co mi cytryna. No bo dzisiaj będziemy mieć taki challenge, zgadnij, co to jest. No i jeżeli nie zgadnę, no to jeden plasterek do zjedzenia. Także będzie się dzisiaj dużo działo.
No to zaczynaj. Pamiętaj, że pyszna cytrynka czeka na ciebie.
Wiem, co to jest.
Co to jest?
Łyżka do lodu?
A, zgadłaś.
Dobra. To jest ten krojek do pizzy?
<laughs> Zgadłaś. Dobra, no muszę dawać coś trudniejszego, bo za dobrze ci idzie.
Pieczarka?
Pieczarka.
To jest twarde, szorstkie, długie.
Co to może być?
Wiem, co to jest, ale zapomniałam nazwę.
Cytryna czeka. Co to może być?
Nie wiem.
Nie wiesz? No dobra, to możesz zobaczyć i zaraz będzie cytrynka. Co to jest?
Pilniczek na pewno.
Pilniczek, dobra. To możesz. Musisz się tak wgryźć w sam środeczek.
A muszę całą zjeść, czy tylko...
Nie, no możesz ugryźć po prostu tylko, żeby było widać, że gryziesz.
Dobra.
<laughs> Przepyszna?
Gorzka.
Dobra, przechodzimy do następnej. No to następna runda. Proszę. Tylko pamiętaj, żeby pomału dotykać zawsze.
Jest to cienkie. Ma takie troszkę jakby kołaczkę tutaj. I ma kształt kółka. No i to chyba jest takie po tym pędzelku poznaję, że to chyba jest kolczyk.
Dobra, zgadłaś. Dobra.
Jakieś sznurki. Jakieś to kółeczko jest. Nie wiem, co to jest.
Nie wiesz, co to? Jeszcze jedną szansę. Zobacz.
Nie wiem.
Co?
Ładowarka do zegarka.
Dobra.
To jest to takie, co się kiełbasy wyciąga?
To się kiełbasy wyciąga? Nie.
<laughs>
Dobra, no to możesz zobaczyć, co to.
Nie wiem.
Zszywasz. Dobra. To patrzymy. Patrzymy, jak po prostu witamina C cię atakuje. Ale gryziesz tak? Nie widzieliśmy, żebyś ugryzła. O właśnie, tak. No. O właśnie, teraz było widać.
Dobra. Coś takiego dużego. Tu ma takie jak parówka. A tu ma takie dętelki gumowe i miękkie. To jest takie coś jak
Co się robi?
naleśniki.
Dobra.
I krokiety.
Powiedzmy, że tak.
Siateczka. Takie śmiłe, jaki rychotek.
Co to jest?
Taka rączka jak do kubka. Tu ma taką ściankę. No i to chyba jest taki, co się mąka odmierza.
Dobra, zgadłaś.
Kuleczka. Taki odstający coś. Włoski.
Co to?
To są chyba korzenie.
No.
A to są taka czuprynka.
No.
To jest chyba cebula.
Zgadłaś.
Co to jest? Ej, wy mi nic nie wsadziliście.
Wsadziłam.
Wałeczek. Jak do traktoru.
Co to może być?
No, wałeczek do traktoru.
Wałeczek to nie jest wałeczek do traktora.
<laughs>
Dobra, możesz zobaczyć. Co to?
Nitka.
Nitka.
I to teraz piękna cytrynka.
No to proszę.
Mamy to.
Taką największą sobie wybierz.
No, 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 nie ma tak łatwo.
Lena, myślę, że po tym już tutaj challenge'u będziesz zdrowa. Jak przyjmiesz tyle witaminy C, ile <laughs> teraz, to już na pewno będziesz zdrowa.
Wody. Takie coś dziwne. Nie?
Łóżko. Jakieś nogi poczwórne. Jakieś ciało. Coś się obraca. No i jest. No i to chyba jest pies.
Dobra, zgadłaś. Musiałem.
Dobra.
Co to może być?
Dość większa bryła.
Bryła.
Ogonek jak w balonie. Taki wystający. Jakaś kula.
No, kula.
A jaka?
To powiesz, kiedy się poddajesz.
Ja się nie poddaję.
No to strzelaj.
Bo widziałam, jak coś takiego podobnego to jest. I chyba wiem, co to jest.
Co to jest?
Granat.
Gdzieś podglądasz, Leno, to jest...
Ej. Jest to małe. U góry jest jakby taki wałek. Na dole jest kanciaste. No, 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 no.
No, co to? Co to? Nie wiesz? To możesz zobaczyć. Możesz zobaczyć.
No nie.
Lakier do paznokci. Możesz próbować.
Hej.
Ale fajna nagroda, co? Smaczna taka.
O, to mi jeszcze jest.
Leno, delikatnie wkładaj ręce. Bo mało jak będziesz oglądała.
Podobny co do nożyczek.
Wiem, co to jest, ale zapomniałam, jak się nazywa.
No co, to trudno. To cytryna czeka. Jak zapomniałaś.
No, ale i tak nie wiem, jak się nazywa.
O, czyli poddałaś się. Cążki.
No wiecie, że jakoś
No to już możesz.
Mogę już konsumować.
Możesz konsumować. No tylko, żeby ci cytryny wystarczyło.
No, <laughs> przepraszam. No nie znowu wziąłem to.
Dobra, Lena, jeszcze 3 ostatnie rundy zostały, więc ewentualnie 3 kawałki cytryny jeszcze. Uśmiechnij się, uśmiechnij się. Uśmiechnij się. No. Dobra, mogę wziąć.
Dzyndzelki. 4 dzyndzelki. To jest chyba ten taki ślimaczek, co się wkłada o tak do palców.
Dobra, zgadłaś.
No idź. Drugie. Znowu jakiś wałek. Tylko że taki jest dłuższy i mniejszy, ale dłuższy. To jest takie, co się da. To jest chyba rurka.
Dobra, zgadłaś.
Wow.
No dawaj, Lena, ostatni raz. Cytryna czy nie cytryna?
Co jest? Co jest?
To jest niespodzianka.
Co to jest? Śmierdzi pomidorami.
Czyli?
Ketchup.
<laughs> Zgadłaś, dobra.
Naciskajcie ten przycisk koloru moich dłoni, czyli czerwony przycisk subskrybuj. No i pa pa!